Idziecie sobie jako wilkołak, a tu nagle z lasu wyskakuje wilkołak alfa. Teraz musicie walczyć z nim o dominację, ale po drodze atakują was jeszcze wampiry. To właśnie przydarzy mi się w dzisiejszym odcinku. Dodatkowo będę chciała całkowicie przemienić się w bestię. Czy mi się uda? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli pod tym filmem wbijecie dwieście łapek w górę, to za tydzień w piątek o piętnastej kolejny odcinek z tej serii. Dzisiaj mam mega plan. Chcę zostać ostateczną formą wilkołaka. W sensie całkowicie się zamienić. Do tego potrzebuję levela. W sumie muszę mega zlevelować. A dlaczego muszę zlevelować? Żeby całkowicie przemienić się w wilkołaka, trzeba odblokować tak zwaną formę bestii. Żeby to zrobić, gracz musi zdobyć mnóstwo doświadczenia, zabijając inne moby i wilkołaki, wykonać rytuały i levelować. Za level kupuje się formę bestii, czyli przemianę w owłosionego stwora. Ej, mogę jeść wątrobę! Ej, ja nie wiedziałam, ale ja mogę jeść tą wątrobę, którą dostaję. No i gicik, ej, fajne. Ja muszę piąty poziom tutaj odpalić. Żeby to zrobić, to muszę zabić bardzo dużo ofiar. I w ogóle już y, mam teraz noktowizję, tak więc się będzie działo. Ała, ale dostałam obrażenia. W sumie to potrzebuję dużo wątrób i takich kości pękniętych. Właśnie do tych rytuałów. Ej, ja mam jakąś w ogóle zbroję? Czekajcie, bo ja się zamienię z powrotem, patrzcie. Jak jestem zamieniona z powrotem, to mam zbroję i nie mam noktowizji, a jak się zamienię, to to nie mam... Znaczy w sumie nie wiem, czy nie mam zbroi. Mam zbroję cały czas teoretycznie. Muszę sobie lepszą w ogóle zbroję zrobić. Ale dobra, teraz lecimy na las wilkołaczy i zobaczymy, czy... O, patrzcie, zabiję sobie na przykład tego wilkołaka, pokonam go. Siema, typie. Dedasz. O, użarłam go. I teraz... Dobra, sprawdźmy, ile jakby do przodu poszedł mi ten... O, patrzcie! Siedem! Ej, nie! Czyli tutaj mam ten level i jakby jedna... Jezus! Dobra, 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 pokonałam ją. Ale czekajcie, jakby jedna ofiara to nie jest jeden jakby punkcik. Jedna ofiara, ten wilkołak, jak jednego zabiłam wilkołaka, takiego małego, to aż uzyskałam siedem punktów. Czyli w sumie to, jakiego moba pokonam, wpływa na to, ile będę musiała expić. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tak więc to jest bardzo ważna informacja. Czyli, a za co dostaję najwięcej? Ej, może za wampiry będę dostawać najwięcej. Za jakie moby najwięcej dostaje się tych punktów? Pewnie na takie, e, takie ciężkie moby najwięcej dostajesz punktów. Czekajcie, jedzenie sobie ogarnę. Idę sprawdzić, czy jak pokonam wampiry, to jak pokonam wampiry, to będę, dostanę więcej punktów. Dobra? Ej, sprawdźmy. Tutaj są jakieś wampiry. Halo, halo, wampiry. Tutaj były wampiry, pamiętam. O, wampir! Co jest? Wampir! Bijemy się z wampirem. Wampiry się respią właśnie w takich jaskiniach. Teraz już wszystko widzę. O, patrzcie, mamy wampira, nie? Dobra, ej, czekajcie, wezmę sobie tarczę na wszelki wypadek.
Dobra, pokonałam wampira. Ile mi przybyło? Ej, z wampira miałam czternaście, mam dwadzieścia dwa. To z wampira mi przybyło osiem aż punktów. Ej, to jest mega dobrze. To muszę po prostu walczyć z wampirami tak naprawdę. I co jest? Okej, dostałam jakieś oślepienie. Co to było? Ej, to muszę polować na wampiry. Ej, wiecie co było fajne? Jakbym znalazła las wampirzy. O, a za zwykłe zombiaki ile dostanę? O, dostałam za zwykłe zombiaki, chyba mało jest. A za zwykłe zombiaki to, to, to dajcie spokój, to nie ma opo- nie, nie opłaca się zabijać, bardzo mało dostałam, parę punkcików tylko. Fajnie by było znaleźć las wampirów, poszukamy lasu wampirów. To jest fajny pomysł. Dobra, chodźmy jeszcze na las wilkołaków. Na las wilkołaków idę i tam jeszcze pokonam wilkołaki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo z wilkołaków też się ma chyba dużo tego expa. I pokonamy tą taką bestię, wilkołaka bestię. Czyli te, te takie duże wilkołaki i zobaczymy. Las wampirów wygląda dość podobnie jak ten las wilkołaków ogólnie. Dobra, ugryźmy typa. O, tak będę wyglądać dzisiaj. Dobra, levelujemy, levelujemy. Trzeba levelować teraz. Czekajcie, bo tutaj jest y, Armagedon. Pamiętaj o subie z dzwonem. Dzięki. Nie no, diamenty. Jezus, wszystkie moje rzeczy, czekajcie, tam diamenty moje leżą. Boże, ja mam teraz dziurę gigantyczną. Dobra, sprawdźmy, ile potrzebuję y, tych itemów. O, teraz potrzebuję pięć wątrób i cztery pęknięte kości. A mam kości, mam pęknięte, jedną kość pękniętą, wątrób mam mega dużo, więc jest dobrze, nie? Co to? Co to jest? Jakiś zombiak giga dziwny. Jakaś głowa. Ale dobra, i, i wracam na mój las. Co to jest za głowa? Patrzcie na to! Dobra, wracam na las wilkołaków, bo tam jest najbezpieczniej. O, jest wampir! Walczymy z nim, walczymy z wa- tym wampirem. Chodź, wampirze! O mój Boże! On jest giga silny. O, mój kolega mi pomaga! Pomóż mi, kolego! Tak! Czekaj, pomogę ci. O Boże, on jest strasznie silny. O Boże. Nie, no też, też mój kole kolegę mojego przez przypadek uderzyłam, słuchajcie, i się na mnie uwziął. Raz, dwa, trzy, cztery. Boże, coś tutaj dzieje, coś tutaj dzieje, słuchajcie. Tam są... Wampir się leje z tym! Z wilkołakiem! O Boże, o Boże, co tam się dzieje? Nie mam czasu na was! Siema. O, dobra, jesteś. O, dobrze! Potrzebuję jeszcze dwóch kości, żeby być na czwartym poziomie. Kolejna wątru- wątroba. Dobra, jeszcze trochę kości i będę mogła levelować chyba. O, dobra, kolejna kość. Chyba mam na tyle, żeby się już zlevelować. Mam! Czekajcie, jest noc, idę levelować. Lecę levelować szybko, bo ja nie wiem, czy jest noc, ale ja mam noktowizję, dlatego nie widzę, czy jest noc. Nie, no już jest dzień.
Ej, jak jestem wilkołakiem, to mam mniej życia. Patrzcie. Jestem teraz tym forma wilkołacza i jak, patrzcie, jak mam, mam pełną zbrojkę, to jest tak, mam dwadzieścia jeden punktów, a to ja się zamieniam, to mam mniejszą zbrojkę mam, jak jestem wilkołakiem. Ej, to dla wilkołaka są specjalne zbrojki? Ej, dla wilkołaka są specjalne chyba zbrojki. Czy tamten las to jest las wampirów? Sprawdzę to, dobra? E, to chyba jest las wilkołaków też. Wszędzie są lasy wilkołaków, nie wiem jak znaleźć las wampirów, widzicie? Dobra, muszę czekać na noc teraz, no nie, nie mam co zrobić, muszę po prostu czekać. Dobra, idę do wioski, żeby sprawdzić, czy tam się zrespił ten przedstawiciel wilko- wilkołaków, który daje misję i zobaczymy. W ogóle się ostatnio nie respi alfa wilkołak. O, wilkołak alfa poziom piąty! Boże, ale walka, słuchajcie. <gasps> O Boże! O nie, o nie, uciekamy, uciekamy. Wilkołak alfa poziom piąty mnie za, yy, spotkałam. I mamy problem, mamy problem. Czekajcie, czekajcie. Widzicie, poziom piąty, co jest grane? Zabiłam już jednego alfę ogólnie, ale tamten był poziom trzeci, a tutaj patrzcie, jaki straszny. Ten jest poziom gorszy. Bijemy się, alfa. I... Inni też mnie zaczęli bić. O Boże, inni mnie też zaczęli bić. Razem z nim. Trzymacie z nim typy? Czekajcie, idę sobie szybko do wiochy. Tak jesteście, a ja muszę się zmienić, bo już noc idzie. To muszę szybko z nim wygrać i iść do ten. Muszę się zamienić. Dobra, czekajcie, on tutaj... O, jaki typiarz! Czekajcie, życie, szybko, mam, mam butelkę z życiem. Wychodzimy i lecimy na typa. On jest mega silny, o, jest mega silny. Dobra. On ma dwieście życia! Ej, dobra, biegnę, słuchajcie, szybko do domu, do domu, szybko, szybko. Olać typa. Ja się zamienię, jak się zamienię, słuchajcie, w lepszego wilkołaka, to będę silniejsza i wtedy go pokonam. Szybko do mojej bazy. Okej, dobra, jestem, jestem w bazie. Dobra, ja chcę się szybko po prostu zamienić, tak? Czekajcie, muszę coś zjeść. Tą wątrobę jem, ale dobra. Czekajcie, robię. E, wątroby, kości i odpalamy. trzy, dwa, jeden, go! Idą do mnie, idą do mnie. No! No co jest, no? Więcej was nie było. O, dobra, ej, ej, leveluję w trakcie walki z zombiakami, no. Chyba. Ej, tak, zlewelowałam! Co jest? Jeszcze zginę normalnie za chwilę. Zlewelowałam! Dobra, teraz, teraz już będę poko- niepokonana. Boże święty, czekajcie, szybko, szybko. Bierzemy ekstra umiejętności. Furia! O mój Boże, mam tak zwaną furię. Ej, zobaczmy, jak to działa. <gasps> Co jest? Ale fajne, no i dobra. Ej, jestem szybsza, ej, jest dużo lepiej. A mogę na czwarty już kolejny poziom levelować? Sprawdźmy. Dobra, nie, jeszcze muszę zabić, dobra. Jeszcze muszę trochę ofiar, dobra, zdobyć. No, czekajcie, biorę sobie trochę jedzenia. Ej, dobra, ej, jest git, jest git. Mam furię. Teraz to już mnie nikt nie powstrzyma. No i chodź. Patrzcie na to, czekajcie.
<gasps> Widzieliście? Ej, jestem mega dobra. Dawaj tą furię. Czas oczekiwania się... Aha! Tej furii nie można używać cały czas. A ile dostałam za zabicie tego wampira? O, dużo. To fajne to jest. Dobra, idziemy pokonać tego alfę. Teraz dam radę. Teraz dam radę. Idziemy na alfę, słuchajcie. Jeszcze ten creeper tam jest. No nie mogę. Dobra, włączam furię. I gdzie jest ta alfa? Co jest? Ile zombiaków? To jest jakiś atak na wioskę? Co tak dużo mobów tutaj lata? Jezu, czekajcie, pokonam ich. No. Ja nie jestem wcale jakoś mega silna. Wilkołaki, pomóżcie mi. Stoicie, nic nie robicie. Boże, ile zombie, no. Co się dzieje? Czekajcie. Bo musimy dać radę. O! Mam jakiś quest wykonany. Wiecie co? Ja uciekam. Nie ma tutaj w ogóle tego alfy. Uciekam na swój las wilkołaczy. Alfa uciekł. Chyba się przestraszył ze mnie. Nie, nie walczy ze mną i się przestraszył mnie. Muszę i tak, e, słuchajcie, zlevelować jeszcze bardziej. Dzisiaj muszę stać się tym giga wilkołakiem. Dobra, jestem tutaj. Chyba że ten alfa tutaj gdzieś jest. Jestem cały czas wilkołakiem i po prostu chcę być tą bestią. O, wampir! Lecimy na wampira! O, easy! Dobrze, ile poszło? No i dobra, ej, easy, wampir easy. Ale tylko z wampirami ja lubię walczyć, bo tam się jeszcze inną jakieś respią zombie, zombie czy coś. Olać te zombie wszystkie. Dobra, lecimy na ciebie. Dawaj. Teraz będę za chwilę giga wilkołakiem. Dawaj wątrobę, dawaj wszystko. Alfa, poziom trzeci. Dam radę? Jak myślicie? Dobra, włączam furię i mierzymy się z... Boże, wpadłam w jakieś jagody. Alfa, poziom trzeci. Dobra, lecimy. Teraz dam radę, teraz dam radę. I ugryzienie. No, to chodzi. Ej, uda mi się. I teraz ile za niego dostanę? O! Ej, dostałam jakąś książkę. Patrzcie, i co jest napisane? Ej, chyba się udało. Okej. Jakaś... Co jest? Ej, to jest książka tego Alfy. Jaka dziwna książka. A ile dostałam w ogóle? O, da, patrzcie, dostałam w ogóle punktów. On tutaj chyba pisze, że słuchajcie, to była jakaś mega przygoda. Nie, czekajcie. Że jego przyjaciele zostawili go pośrodku pustyni. I słyszy jakieś szepty. Co jest grane? Czy to jest jakby, słuchajcie, człowiek to kiedyś był, coś takiego. I to jest na końcu mamo. Pamiętnik to jest, tak. Pamiętnik tego Alfy. Ej, ale fajne w ogóle. Ej, bardzo ciekawe. Mam teraz taki plan. Po pierwsze, obudujmy tutaj tą, tą altanę czymś. Wezmę te głowy. Bo tutaj ta altana tak stoi, tutaj moby cały czas mnie atakują, więc zróbmy coś takiego, że mam w ogóle dwadzieścia głów mobów. Po pierwsze, zróbmy tutaj płotki po prostu, koło tej altany. Jak w środku na przykład robię właśnie te rytuały, to żeby mnie moby nie atakowały, bo to już jest tragedia. O, dobra. To musimy też zwiększyć. Tutaj, żeby nie przeszli, to muszę postawić podwójnie. Ma, może być tak, przynajmniej jak na razie, Nie jest to jakoś piękne, ja wiem, o, ale może być piękniejsze, proszę bardzo. Podoba wam się, jak uważacie? A teraz idę szukać alfy, bo ten alfa gdzieś tam był. Muszę go pokonać. To żywopłot jest, tak, tak. Ja tutaj takie ochronę zrobiłam, żeby po prostu mnie nie bili, nie? Moby się zdespawniły. Nie widzę w ogóle tych osadników. O, dobra, czy jest jakiś osadnik fajny, ten, co mi daje zadania? Nie, jest jakiś inny tylko, co sprzedaje. Nie chcę ciebie. Tutaj się powinien zrespić taki osadnik, słuchajcie. Z wio- wioska już wilkołaków i się powinien zrespić osadnik, który po prostu daje zadania wilkołakom. I nie ma go. Musimy chyba przejąć kolejną wioskę, wiecie? No i nie ma tego alfy yy, z niku, nie wiem gdzie jest. O, dobra, ale są jakieś inne wilkołaki. Wilkołaki się tutaj teraz zrespią po prostu. Dawaj. Dobra, muszę pokonać jak najwięcej teraz. Jak najwięcej potworów. Bo ja będę levelować w nocy już. Chodźcie szybko na wilkołaki. O, patrzcie, jeszcze tylko trochę, jeszcze tylko trochę ofiar. Włączam furię i lecimy. Czekajcie, trzy, dwa, jeden, furia. Działamy. Furia! Furia robi swoje, słuchajcie. Patrzcie, widzicie? No za chwilę będzie noc. Szybko! Pokonujemy wilkołaki. Jezu, ale tą furią to jestem taka mocna. I życie mi się regeneruje. Dobra, kolejny. Dobra, jeszcze jedna ofiara i możemy się przemienić. Co to jest? Jakaś inna kura. O Boże. Leżysz. Dobra, i czy mam już? Mam już, słuchajcie, sto trzydzieści, dobra. Idę, teraz będę bestią. Idę do swojego zagajnika. Czy co to jest, ogród? I lecimy, patrzcie, dobra, mamy to. Pada, akurat, dobrze, mamy wszystko chyba. Wątroba. Coś jeszcze potrzebuję? Dobra, dam wszystko, co mam. Chyba to weźmie, okej. Dobra, i odpalamy. trzy, dwa i jeden. Lecimy. Tylko pada, musi padać. <gasps> O, i uwaga, uwaga, piąty poziom! I teraz robimy ekran umiejętności i tutaj mamy forma bestii. I co? I co jest? Ej, nie mogę tego odblokować. Co jest? Dlaczego? No nie gadaj. Dobra, ej, coś się chyba zepsuło? Czekajcie, mam poziom piąty. A tutaj mam w ogóle, patrzcie, różne możliwości, ale... No i co teraz? Ej, chyba muszę mieć le- jeszcze lepszy poziom. To jak mam to zrobić? Mam to, mam furię, nie? Ale tylko... Co to ma być? Czy wy to widzicie? W ogóle cały czas pada. To jest irytujące trochę już. Nie mam mięsa. Idę do wioski. <gasps> Boże! Ej, miecz! Dlaczego mi wypadł miecz? Miecz mi wypadł! Oni mnie leją! Pomocy! Oni mi chcieli ukraść miecz! Boże, znowu kolejny creeper. No ja dednę, słuchajcie, uciekam. Nie, nie chcę jeść, dobra, nieważne. Łapacz snów mam! O, fajny, jakiś łapacz snów, to sobie użyję, ale dobra. O, spoko. Ej, ale patrzcie, nie. Tutaj mogę odblokować teoretycznie.
Mam jakieś robaki w ekwipunku. Ty no. I co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakieś w ogóle rzeczy dziwne. Ej, co to znikło? Boże, co się tutaj dzieje? Słuchajcie, dziwne, dziwne rzeczy się dzieją. Czekajcie, że zrobię sobie, przepalę sobie te mięcho. Co się dzieje w ogóle? W ogóle piasek mi wypadł z tego. Coś tutaj jakieś, jakieś rzeczy mi wypadają, jakiś lapis w ogóle wypadł mi z kobla. I o co chodzi? Dlaczego mi lapis z kobla wypada? Co tutaj się dzieje? Czekajcie, przepalę to. Ej, co jest? Może loga i zadziała. Dobra, lognę. Dobra, lognę. Okej, teraz spróbujemy odblokować, bo wbiłam. Ekran umiejętności. Ej, czekaj! No co ty robisz? Jezus Maria! Osadniku! Puściłeś do domu mi ten typy! Jezus, otwierają drzwi bezczelni. No nie mogę tego odblokować teoretycznie, nie? Ej, tutaj chyba jest napisane, ile levela potrzebujecie, żeby to odblokować? Coś takiego? W sensie nie, nie rozumiem za bardzo. Tylko. Nie, to ja mogę dalej. Chyba, chyba muszę po prostu mieć lepszy poziom. Dobra, nieważne, słuchajcie. Dzisiaj tak dużo zrobiłam, pokonałam alfę, więc będzie się działo, no. I mam furię! Nie możesz tu i teraz użyć tej umiejętności. Dlaczego? Mogę! Właśnie tak! Mogę! Jestem giga wilkołakiem.